Roman Dmowski to bezdyskusyjny ojciec polskiego nacjonalizmu. Był polskim politykiem, mężem stanu, publicystą, nawet ministrem spraw zagranicznych, posłem na Sejm oraz posłem Dumy Rosyjskiej. Współzakładał Narodową Demokrację. Był działaczem niepodległościowym i walczył o zjednoczenie wszystkich ziem polskich i uzyskanie autonomii w ramach Imperium Rosyjskiego, jeszcze w czasach zaborów. Następnie, już można powiedzieć, w trakcie I wojny światowej, walczył o odzyskanie niepodległości w oparciu o sojusz z Rosją i Ententą. Właśnie tutaj zatrzymajmy się na chwilę. Mówi się dużo o legionach Piłsudskiego, ale mniej o legionach Puławskiego. Legion Puławski, a właściwie 739. Nowoaleksandryjska Drużyna, bądź Pierwszy Legion Polski. Była to polska formacja zbrojna pod auspicjami Komitetu Narodowego Polskiego. Liczyła około 1000 ochotników. Walczyła przeciwko Niemcom w składzie armii rosyjskiej. To jest taki symbol tego, że nie tylko legiony Piłsudskiego. Ale wróćmy dalej. Najważniejszą rzeczą, jaką zrobił Dmowski, było podpisanie w imieniu Polski Traktatu Wersalskiego, który kończył I wojnę światową. Podpisano go 28 czerwca 1919 roku w Wersalu. Ten oto traktat dawał Polsce wymarzoną niepodległość na papierze, chociaż z drugiej strony wszyscy wiemy, ile są warte takie traktaty, podpisy i tak dalej. Dmowski był również działaczem neoslawistycznym. Chciał federacji Polski z Rosją między innymi na równych warunkach. To były, można powiedzieć, taki środek jego kariery politycznej, kiedy się tym zajmował. Neoslawizm znaczy w skrócie nowi Słowianie. Ten ruch był krytyczny wobec panslawizmu. Co ważne, bo Dmowskiemu przypisuje się to, że był zbyt stronniczy wobec Białej Rosji. Właśnie neoslawiści uważają, że nie należy podporządkowywać się Rosji, a współpracować w ramach narodów słowiańskich na równych zasadach.
Co ciekawe, tutaj jako ciekawostkę wam powiem, że ten nurt, ten neoslawistyczny nurt, w którym działał Roman Dmowski, wyszedł z inicjatywy narodowców, nazwijmy w ten sposób, narodowców czeskich. Głównie chodziło o to, żeby oprzeć się niemieckiej ekspansji na terytoria Słowian. Do czego być może by doszło, gdyby udało się w jakiś sposób w okresie międzywojnia stworzyć coś na wzór Zapadosławii z Czechosłowacją, bo i takie były plany, ale o tym w innym filmie. Neoslawiści chcieli również przekształcenia Austro-Węgier w takie słowiańskie państwo federacyjne, żeby stworzyć coś na wzór Austro-Węgro-Slawii, co też jest ważną taką ciekawostką. Dmowski działał w tym ruchu, ponieważ chciał stworzyć z Polaków partnerów wobec Rosjan. Z Polski partnera wobec Rosji. Oczywiście było to w czasie, kiedy Rosja była jeszcze biała. Z czerwoną, no cóż. Takich zjazdów neoslawistycznych było trzy. Pierwszy był w Pradze, w którym akces uczestnictwa zgłosił Dmowski. Podczas zjazdów neoslawistów naradzał się taki konflikt, uwidocznił się taki konflikt między właśnie Polakami a Rosjanami oraz Serbami i Bułgarami. W obu konfliktach jakoś bezskutecznie próbowali pośredniczyć Czesi, aczkolwiek nic z tego nie wyszło. Co ważne, taka idea Neoslawii to jest idea, która przyczyniła się do powstania Jugosławii. Dmowski był również przeciwnikiem Józefa Piłsudskiego. Nie chciał Polski wielowyznaniowej i wielonarodowej. Chciał Polski narodowej. Chciał inkorporować do Rzeczpospolitej ziemię, na której żyją Litwini, Białorusini, Ukraińcy. Chciał ich powoli polonizować. Roman Dmowski stworzył taką organizację jak Liga Narodowa. Wcześniej działał w Lidze Polskiej, ale stworzył z paroma działaczami właśnie z tej Ligi Polskiej tą Ligę Narodową, na której czele stanął.
Był współorganizatorem manifestacji narodowej w 100. rocznicę Konstytucji 3 maja. Co ważne, ponieważ po tej sytuacji był aresztowany na 4 miesiące i zamknięty w Cytadeli Warszawskiej. A następnie został zesłany poza obszar tamtejszej Polski, czyli Kongresówki do Mitawy. Uciekł, osiadł we Lwowie, potem prowadził redakcję dwutygodnika Przegląd Wszechpolski i współtworzył Stronnictwo Narodowo-Demokratyczne. Co ważne, Dmowski w okresie rewolucyjnym, tam 1904-1906, wystąpił przeciw antyrosyjskiej akcji rewolucyjnej polskich socjalistów. Aczkolwiek właśnie tutaj był jakby za Rosją, no bo wystąpił przeciw antyrosyjskiej akcji, a wcześniej siedział w tej cytadeli, więc jego patrzenie na Rosję nie było takie czarno-białe. Nie można tak na to patrzeć w ten sposób. Dmowski napisał kilka książek, między innymi Myśli nowoczesnego Polaka, Niemcy, Rosja i kwestia polska, Polityka polska i odbudowanie państwa, Przewrót. Wiecie, mimo że minęło ponad 100 lat od publikacji tych dzieł, tych książek, nie, jak Myśli nowoczesnego Polaka, to powiem wam, że jak sam czytałem Myśli nowoczesnego Polaka, to jest to książka aktualna, co śmieszne właśnie. Dmowski nie był osobą, która pokazywała, co jest ważne. Nie był osobą, która pokazywała tylko zalety Polaka, polskości. On piętnował te wady polskie i je jakby uwidaczniał. Takie wady jak bierność, lenistwo, niezdolność do pracy zbiorowej, niezdyscyplinowanie. Taka jest po części prawda. Jesteśmy leniwi, bierni, widzimy to po wyborach. Często ciężko nam się zjednoczyć. Jesteśmy niezdyscyplinowani, co widać na każdym kroku. Dmowski był, to jest bardzo ważne, Dmowski w pierwszych latach swojej działalności był krytyczny wobec chrześcijaństwa. To jest naprawdę bardzo ważne, ponieważ wszyscy kojarzą Dmowskiego z taką wielką Polską katolicką, a to nie do końca tak. Dla niego normy moralne, katolickie, chrześcijańskie były sprzeczne z narodowym egoizmem, czyli wiecie, no, myślmy przede wszystkim o naszym narodzie, o tym, żeby to było lepiej, a nie patrzmy się jakoś tak moralnie na to, co robimy. Ponieważ sami wiecie, jak to potem wyszło.
Na starość w 1928 roku zmienił poglądy jednak i podkreślił znaczącą rolę, jaką odgrywa dla narodu polskiego wiara katolicka i Kościół. I to zacytuję. Katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości, zabarwieniem nie jest, katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości. Zabarwieniem jej na pewien sposób, ale tkwi w jej istocie, w znacznym stopniu stanowi jej istotę. Usiłowanie oddzielenia u nas katolicyzmu od polskości, oderwanie narodu od religii i Kościoła jest niszczeniem samej istoty narodu. Co ciekawe, kiedy miał inne podejście, jakby bardziej to wszystko u niego działało. No ale tutaj stawię wam to do przemyślenia. Dmowski jest ojcem polskiego nacjonalizmu. Jest to osoba, która wywarła wielki wkład w odzyskanie przez Polskę niepodległości i poczucie przez Polaków tego, że są Polakami. Jest to dość ważne i trochę symboliczne, ponieważ urodził się po powstaniu styczniowym, a zmarł przed II wojną światową. Tyle ode mnie. Czołem.